Witajcie kochani. W pierwszą sobotę Wielkiego Postu zatrzymujemy się przy słowie. Dzisiaj Ewangelia według świętego Łukasza. Potem Jezus wyszedł i zobaczył celnika imieniem Lewi, siedzącego w komorze celnej. Rzekł do niego: pójdź za mną. On zostawił wszystko, wstał i chodził za nim. Potem Lewi wyprawił dla niego wielkie przyjęcie u siebie w domu, a była spora liczba celników oraz innych, którzy zasiadali z nimi do stołu. Na to szemrali faryzeusze i uczeni ich w piśmie i mówili do jego uczniów: dlaczego jecie i pijecie z celnikami i grzesznikami? Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem wezwać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. Wchodzimy w Wielki Post z pięknym wezwaniem do nawrócenia. Jezus mówi: nie przyszedłem powołać do nawrócenia tych, którzy są sprawiedliwi, ale grzeszników. Świętej pamięci ojciec Józef Kozłowski często mówił, a więc nas, grzeszników, a więc nas, przede wszystkim nas. Chcę Was zachęcić do tego, abyśmy wchodząc w Wielki Post prosili Pana Jezusa o światło. Jezu, gdzie w moim życiu, w moich relacjach, w moich obowiązkach, w moim przeżywaniu czasu, emocji, modlitwy, gdzie jest półmrok? Gdzie chcesz przyjść i zatrzymać się razem ze mną, właśnie tam, gdzie inni by się nie zatrzymali, ale Ty jesteś Bogiem niezwykłym. Chcesz wejść tam, gdzie brak światła, aby wnieść światło. Drodzy, zachęcam Was dzisiaj do dziesięciu minut modlitwy, takiego pytania Pana o miejsca, w których panuje półmrok we mnie, w moim życiu. I jeśli zechcecie, to zachęcam, podzielcie się w komentarzu tym, czym można się podzielić. Gdzie widzicie, że Jezus chce wejść u progu właśnie rozpoczynającego się Wielkiego Postu. Prośmy Pana serdecznie o łaskę nawrócenia i o taką postawę serca, która jest zawsze gotowa wpuścić Jezusa wszędzie, w każde miejsce naszego życia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Maryjo, wspomożenie wiernych, módl się za nami.
Drodzy, życzymy Wam pięknego dnia, pięknego Wielkiego Postu i zapraszam teraz do modlitwy pieśnią W Tobie mogę żyć na nowo. W tej pieśni przechodzimy od tego doświadczenia, że naprawdę jest we mnie grzech, do tego, że Chrystus rodzi mnie do nowego życia. Do zobaczenia.